Dzień Ochrony Środowiska Biebrzańskiego Parku Narodowego tym razem odbywa się w Lipsku nad Biebrzą. Jak sama nazwa wskazuje, oczekiwaliśmy, oczekujemy, że takich imprez będzie więcej. Szczęśliwie się złożyło, że to zdarzenie połączyliśmy z integracją Dąbrowa-Lipsk i mamy takim sposobem integrację zarówno folkloru, twórczości ludowej oraz właśnie społeczności lokalnych, tak? Biebrzański Park Narodowy rzeczywiście finansuje to, jest to impreza edukacyjna, jarmark wszelkiego dobra, jadła i wytworów ludowych. No, czekamy też na występy zespołów. Oczywiście atrakcją jest grochówka, atrakcją są jakieś tam inne wiktuały i nalewki. Także bardzo się cieszę i mam nadzieję, że będzie to kontynuowana ta do, dobra współpraca z Biebrzańskim Parkiem Narodowym na rzecz społeczności lokalnej.
Jesteśmy w Lipsku z okazji Dnia Ochrony Środowiska. Ten dzień, jak mówiłem na scenie, wypada w czerwcu, ale my postanowiliśmy przedłużyć obchody tego dnia i przyjechać tutaj do Lipska i wspólnie z gminą Lipsk i z gminą Dąbrowa Białostocka zaprezentować społeczności lokalnej to, co chcemy zrealizować w ramach projektu Interreg. Chodzi o dziedzictwo przyrodnicze naszego regionu i kulturowe, aby ono rozwijało turystykę ornitologiczną, głównie turystykę, która w przypadku Biebrzańskiego Parku Narodowego jest takim głównym motorem rozwoju, czy powinna być głównym motorem rozwoju. Jesteśmy dzisiaj, żeby przybliżyć to dziedzictwo przyrodnicze, opowiadać o parku, żeby pokazać film z Górnej Biebrzy, który zrealizowaliśmy w ramach projektu Ochrona Siedlisk Mokradłowych Górnej Biebrzy. Zaprosiliśmy też no, znanego w całej Polsce chyba y, gawędziarza o ptakach i człowieka, który pięknie maluje ptaki, czyli pan Michał Skakuj będzie prezentował swoje wystąpienie o tym, jak poznać tą przyrodę, jak poznać ptaki, jak je można podglądać, dlaczego trzeba podglądać, dlaczego trzeba je chronić. No i ten festyn jest organizowany w ramach współpracy Interreg, współpracy naszego parku z parkiem Dżukija na Litwie, dlatego też zaprosiliśmy gości z gminy Kalwaria po stronie litewskiej i ci goście też przyjechali ze swoim stoiskiem, no i będą prezentowali się też na scenie, mają piękny zespół, no i żeby ten dzień upłynął w miłej atmosferze, więc będziemy słuchali piosenek w wykonaniu, w wykonaniu oczywiście tego zespołu litewskiego. Myślę, że warto takie dni organizować na terenie całego parku, w poszczególnych gminach. Będziemy się starali to robić, żeby przyjechać tutaj do społeczności lokalnych, żeby powiedzieć o celach działalności parku, o naszych potrzebach, to co my robimy, pochwalenia się tym, no a jednocześnie, żeby no, do tych ludzi dotrzeć, prawda, żeby ci ludzie no, szanowali przyrodę, mieli na względzie, że tu żyjemy, że często że znamy przyrodę z Afryki i tak dalej, i tak dalej, bo to jest prezentowane, nie znamy naszej przyrody. Czyli cudze chwalicie, swego nie znacie, sami nie wiecie, co posiadacie. Jesteśmy po to, żeby przybliżać biebrzańską przyrodę społecznościom lokalnym i turystom.